Witam Państwa. Gospodaruję z synem na gospodarstwie około 160 hektarowym. <clears throat> Uprawiamy buraki, ziemniaki, pszenicę, rzepak, kukurydzę na ziarno. W tym roku dostawiałem jeden silos 500-tonowy Bina, ponieważ <clears throat> w ubiegłym roku nie pomieściłem się ze zbożem, musiałem bardzo tanio sprzedać, żeby nasypać kukurydzę. Dlatego ten silos zwróci się w pewnym czasie, w 2-3 latach, ale powiedzmy, że się zwróci. Warto było w to zainwestować, ponieważ już mamy koniec żniw, ceny są bardzo niskie na nasze produkty. Wszyscy chcą, żeby rolnik sprzedał to bardzo tanio. Przetrzymując to we własnym gospodarstwie, mamy nadzieję, że te ceny się poprawią, ponieważ bardzo drogo kupujemy nawozy. Jest podwyżka nadal od ceny wysokiej jeszcze z 20 do 50%, także no musimy na czymś zarobić, żeby nas było stać na zakup nawozów, środków ochrony roślin. No jestem zadowolony ogólnie z silosów BIN, bo usprawniłem to sobie, rozładowujemy to, odbieramy od dwóch kombajnów i damy radę to rozładować. Także nie robi się spiętrzenia. Na spokojnie żniwa trwają, mamy już dzisiaj koniec żniw, także że już jest dobrze.
Bina zamawiałem w miesiącu lutym, kiedy była jeszcze promocja, zawsze jest promocja tak zwana wiosenna. Przywieziony był w kwietniu, fundamenty zalewałem początek maja. BIN był w czerwcu, początek czerwca był już zestawiony. Zacząłem silosy, baterię następną, bo mam mniejszą baterię. Zacząłem 4 lata temu od jednego bina i kosza zasypowego. <clears throat> Za 2 lata pobudowałem następnego i w tym roku ostatniego. Są to biny pojemności 500 ton, czyli cała bateria jest na 1500 ton.